Siema moi drodzy, ja jestem Crazy Famol i dzisiaj Was zapraszam na wycieczkę moim samochodem z klocków LEGO. Dzisiaj to będzie Nissan Skyline GT-R R34 z filmu Szybcy i Wściekli z serii LEGO Speed Champions. 319 elementów za jedynie 110 zł bez grosza katalogowo. No i niestety ja taką cenę zapłaciłem, żeby taki zestaw posiąść, ale no dobra, jeśli chodzi o ten zestaw, to właśnie prezentuje się w ten oto sposób. Mamy takiego fajny samochód, taki fajny właśnie z filmu Szybcy i Wściekli. Mamy też kierowcę Briana Orienda, jakoś tak mniej więcej, Oriana, który właśnie jest, jakby powiedzieć, kierowcą tego samochodu. Ale no dobra, to co? Myślę, że przejdziemy sobie na stół i od razu otworzymy to pudełko. No tak się składa, że to jest mój akurat pierwszy zestaw z serii Speed Champions, z serii LEGO. No i powiem Wam, że wygląda na rzut oka na kartonie naprawdę ładnie, ale odwróćmy sobie pudełko. Jak sobie odwrócimy, to właśnie mamy tutaj porównanie. Tutaj mamy z klocków LEGO akurat Nissan Skyline'a, a tutaj mamy tego z filmu. No i tutaj jeszcze jest pokazane, jak wygląda w środek, czyli jak się prezentuje samochód w środku. Ale no dobra, myślę, że teraz możemy otworzyć pudełko. Tylko dajcie mi chwilę, bo jak zwykle, o właśnie, jak wiadomo jak to się dzieje. Wyciągamy tą oto zawartość. No akurat trochę klocków LEGO się nazbierało, to już Wam powiem. Ale zanim sprawdzimy, to jeszcze powiem Wam, że w następnej recenzji możecie się spodziewać zestawu z Gwiezdnych Wojen, bo akurat ten. Powiem, że lubicie Gwiezdne Wojny, więc pomyślałem, że czemu by nie. Ale dobra, mamy pierwszy worek tutaj. Widzę, że tutaj będzie minifigurka, bo widzę, że już tutaj jest tors. Drugi worek, tutaj też części. Widzę, że tu są naklejki niestety. No naklejki akurat to jest zmora właśnie tych klocków LEGO. Tutaj mamy taką, powiedzmy, element, z którego będziemy formować samochód. I instrukcja. Instrukcja następnie wygląda nie więcej tak. Tak się prezentuje. Możemy tutaj zajrzeć do środka, jak to wszystko wygląda. Jak coś powiem nie tak, to najmocniej przepraszam. Po prostu staram się zrobić jak najlepsze wrażenie. O, tutaj mamy też pozostałe samochody. Tutaj mamy te większe, te mniejsze. Ale też tutaj mamy, widzę, że z serii Szybcy i Wściekli, na przykład ten tutaj. No to co? No to ja będę składał ten zestaw i wracam do Was z gotowym zestawem.
No i tak wygląda Nissan Skyline po zbudowaniu. No i muszę przyznać, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Akurat zajęło mi to z jakieś powiedzmy 10 minut lub 15 minut budowania, ale jak zwykle tradycyjnie bawiłem się przy tym naprawdę dobrze. Więc zacznijmy od oceny właśnie tego samochodu. No to jeśli chodzi o Nissan Skyline, to się już mu przyjrzyjmy. No jak widać tutaj akurat to wszystko, większość to są naklejki. No jak widać naklejki, jak można się tutaj dobrze przyjrzeć. Akurat to wygląda naprawdę ładnie. Tutaj możemy podnosić i w dół opuszczać właśnie takie skrzydło powiedzmy. Oczywiście zawsze mamy możliwość zajrzenia do środka. Tutaj mamy powiedzmy takie powiedzmy butle z powiedzmy z paliwem. Czy jakieś to są takie dopalacze, które napędzają ten samochód i to fest, że on jest taki szybki. Oczywiście jak zwykle znajdzie się tutaj miejsce dla kierowcy, czyli dla minifigurki. Z tyłu jak można się przyjrzeć, to tam jest tutaj też taki ten, o, tutaj z tyłu jest powiedzmy kolejny dopalacz taki. No i jeśli chodzi o wykończenie, to naprawdę bardzo ładnie wygląda. To ja już sobie to zamknę. Poczekajcie. O, no tak wygląda. Od spodu wygląda mniej więcej tak, niby już to wygląda jak bieda. No i powiedzieć też, że koła wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Jakby ktoś pytał, o co chodzi z tymi kołami w komentarzach, to ta część jest oddzielna, bo koło to jest oddzielne i ta część też, czyli te, powiedzmy, jak to się nazywa w samochodach, bo nie wiem w sumie jak to się nazywa w samochodach te część koła, nie? Ale możecie napisać w komentarzach, będę wtedy bardzo wdzięczny i przypnę za to serduszko. No i co? Wygląda to naprawdę ładnie. Z tyłu możemy zobaczyć, tutaj jest rejestracja samochodu oczywiście. Tutaj mamy napis Toy of Tires. Nie wiem, o co chodzi, bo ja akurat niestety, ale nie oglądałem za bardzo Szybcy i Wściekli. A jeśli chodzi o tylny zderzak, to wygląda naprawdę fajnie. A zderzak wygląda mniej więcej w ten sposób. Samochód naprawdę wygląda fajnie, tylko szkoda, że wystają trochę tutaj od study. Ale samochód naprawdę bardzo ładny. No to co? No to czas na minifigurkę. W zestawie znajdziemy tylko jedną minifigurkę, którą jest to Brian Uriarte. Jest to kierowca z filmu Szybcy i Wściekli. No, on wygląda akurat fajnie, został tutaj obdarzony, jak widać, w klucz francuski. Z tyłu też tak wygląda, włosy też wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Figurka naprawdę ładnie wygląda. Akurat też się dowiedziałem niestety smutnej wiadomości o aktorze wcielającego się właśnie w Briana, I smutną wiadomością jest to, że ten aktor wcielający się w tą postać niestety, ale nie żyje. No to jak chcecie, to możecie zapalić mu znicz w tym komentarzu pod tym filmem. A ja z chęcią też jak zwykle przypnę serduszko, bo ja zawsze lubię zostawiać serduszka w komentarzach tym pozytywnym komentarzom. No to co? No to czas finałowo na ocenę. No to zatem jaka będzie moja finałowa ocena? Moja ocena to będzie 8,5 na 10. Samochód wygląda naprawdę bardzo fajnie. I widać, że to rzeczywiście jest samochód z firmy Nissan. I to jeszcze na licencji filmu Szybcy i Wściekli, jak tutaj możecie zobaczyć, to jest logo Nissan. No, samochód wygląda naprawdę fajnie. W sumie zastanawiam się, czy nie zacząć zbierać więcej zestawów ze Speed Champions, gdyż samochody wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Niektóre mogą się wydawać wtórne, ale też myślałem, czy by nie zrobić Wam recenzji kiedyś z jakiegoś zestawu z serii LEGO Technic. Dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli serię z LEGO Technic na moim kanale z recenzji. A ja co? Będę powoli się zbierał. Następna recenzja to będzie z gościem specjalnym, ale kto to będzie, to się zobaczy. No i co? Powiem Wam, że jeszcze będzie ten wejście na statek Titan. Titan, jakoś tak to było mniej więcej. Przez Dartha Vadera, czyli zestaw, z którym jest ta ekskluzywna minifigurka Fivesa z Legionu Ark, czyli klona tego. To już Wam gwarantuję, że taka następna recenzja się pojawi. No i co? Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale, żeby nie przegapić. No i co? Ja będę już powoli leciał. Mam nadzieję, że taka krótka i dobra recenzja Wam się spodobała. Więc trzymajcie się i cześć. Yo!
Wrong way, up or down. Wrong way, up. Wrong way, up or down.